A co jeśli to, co nas spotyka, jest jedynie mirażem, złudzeniem utkanym przez coś większego, czego nie potrafimy pojąć? Co jeśli śmierć nie jest końcem, lecz przejściem? Może osoby, które odchodzą, wcale nie umierają, tylko przechodzą do innego wymiaru, równoległego, koegzystującego z naszym. Tam żyją dalej, nieświadome zmiany, bo dla nich wszystko trwa nadal. Może to dlatego czasem czujemy ich obecność, śnimy o nich, słyszymy ich głosy w myślach. Ale jeśli tak jest, to ile jest tych wymiarów? Czy ich liczba jest skończona, jak kolejne rozdziały książki, które mają swój koniec? Jeśli jest ich nieskończoność, to czy my również istniejemy wiecznie, zmieniając tylko formę, ciało, tożsamość? A może po ostatnim wymiarze czeka na nas nowe przebudzenie? Nie jako ludzie, ale jako coś zupełnie innego, ponadczasowego. Co jeśli to, co teraz uznajemy za rzeczywistość, to tylko etap drogi, której celu nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić?